Siedzi. Hej, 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 witajcie na kanale Norbi Fishing Channel i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Mamy już wrzesień, mamy już jesień, więc czas dla łowców drapieżników. Wody zaczęły nam się otwierać. Jeziora, rzeki znowu się otwierają dla nas. Znowu możemy łowić przepiękne ryby. Lipiec i sierpień już się skończył. Ten, powiedzmy, dla mnie też najgorszy czas na łowienie drapieżników. Po prostu nieraz wraca się do domu ze spuszczoną głową, bo kilka wypadów z rzędu nie udało się nic wydłubać, a jak już, to jakąś małą rybkę. Teraz się zmienia. Wrzesień i październik powinniśmy być jak najczęściej nad wodą i możemy łowić na wszystko, na każdą przynętę. W teorii powinniśmy podnieść troszeczkę gabaryty, powinniśmy podnieść gabaryty naszych przynęt, ale ja uważam, że tak czy siak trzeba kombinować. Jeżeli podnieśliśmy, nie przynosi to rezultatu, możemy zejść niżej. Co nas czeka na jesień? Na jesień czekają na nas fajne, duże ryby, już takie najedzone. Siedzi. Malutki bardzo. Ale malutki. Jak przydzwonił. O. Zobaczcie, jaki malutki sandaczek. Szczerze wam powiem, że chyba takiego sandacza jeszcze w życiu nie złowiłem. A jak idealnie zapięty. Maleńki sandaczek. Uderzył na takiego Zander Pro. Zander Pro od Fox Rage'a 12 cm. Ale maleńki grzdyle. Już cię nie puszczę, bo mi zaraz spadniesz, ziomeczku. Wow. Uciekaj. Idź po. Przyprowadź babci, poskarż się babci albo dziadkowi. Popłynął. Ale maleńki. Ale przydzwonił. No ale jest. Muszę wam powiedzieć, że takie małe, czy to szczupaki, czy sandacze, to przeważnie napierdzielają z całej siły, nie? Bo to dla nich przynęta, powiedzmy, że jest w miarę duża. No i muszą ją dobrze pierdzielnąć, żeby ją zabić, zjeść, nie? Więc te małe takie łakomczuchy, te agresory to walą czasami, praktycznie zawsze dużo razy mocniej niż takie jakieś, nie wiem, 70 czy tam jakieś 80. Czasami mój rekordowy sandacz, który ma 84 cm, uderzył tak delikatnie, że Delikatnie, to po prostu tego było takie cmyknięcie szczytóweczki, było taki typowy, delikatny pstryk, nie? A te mniejsze czasami <laughs> tak ładują, że <laughs> prawie jak bolenie, nie? Przecież to był naprawdę duży. Ciekawe jak na kamerze zobaczymy, czy będzie fajnie drgnięcie widać na szczytowce. I pod nogami oczywiście wziął, nie? Już jest wieczór. Jeszcze łowię na gumę. Tak obawiam sobie klatkę teraz wzdłuż warkocza. Jak się trochę ściemni, to przełożę pewnie na woblera jakiegoś spinmada i obłowię jedną główkę i bujnę się później wzdłuż opaski trochę. Także ja łowię dalej, mam nadzieję, że może coś delikatnie uderzę, ale będzie coś większego. <laughs> To jest piękny czas, kiedy możemy naprawdę piękne połowić, piękne sztuki i piękne przyłowy. W teorii przyłowy, bo co będę dużo gadał, może pokażę wam moje teoretyczne przyłowy właśnie teraz. <laughs> Siedzi. Nie jest duży, ale siedzi. Nie spodziewałbym się takiego klenia. Byłem na główce. Łowiłem już sporo czasu na główce, mówię, przejdę sobie się na opaskę jeszcze i porzucam za sandaczem. Już cię wypuszczę, nie bój się. Płyń sobie. To jest wobler Glock Nike. On ma, ja wiem, z 10 cm. Naprawdę kawał woblera. Siedzi coś? Siedzi ładny sandacz chyba. Siedzi ładna sztuka. Silny. O, ładna woblerka. O nie, to szczupak. To szczupak. O kurczę, żeby mi nie przeciął tego. Zaczął się, jest, siedzi. O, to szczupły. O kurczę, ja bez przypona. Bez stalki. Siedzi szczupak, ale ładna krowa. Powiem wam, że na tej rzece dawno, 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 dawno nie złowiłem szczupaka. Ale krówsko. Naprawdę piękny, długi szczupol. O kurczę. Spróbuję go odhaczyć.
Szczupak sobie odpoczywał w podbieraku. A teraz go zmierzę, przygotowałem sobie matę. Czy on ma? 80, 85 chyba. O, 88 nawet. 88 szczupaczek. Taki oto szczupol. 88 cm podczas sandaczowania. Miałem trochę szczęścia, bo nie założyłem fluorokarbonu grubego, czy też jakiegoś stalowego przyponu, ale udało się wykolować, był chyba zahaczony za jeden grot kotwicy na Gloga Nike'a 10 cm. Dobra, ja rybę wypuszczam. Kawał pięknej ryby. O, poszedł. Powiem wam, że to jest właśnie wrzesień, to jest właśnie jesień. Przyłowy w jesieni są zawsze bardzo zaskakujące. Nie złowiłem tu od 2 lat żadnego szczupaka. I końcówka września, no druga połowa września, jeszcze nie końcówka, 20, w sumie końcówka, 26. <laughs> I piękny 88 szczupak wyjeżdża z dużej rzeki nizinnej. Pierwszy rekord, to jest mój rekord rzeczny szczupaka, mogę powiedzieć. Większego niż 88 nie złowiłem szczupaka. Tak jak mówię, od 2 lat nie złowiłem na dużej rzece nizinnej żadnego szczupaka. Dzisiaj się udało podczas mojego wieczornego, no można powiedzieć, że nocnego, bo jest bardzo całkowita ciemność, sandaczowania. Jeden przyłów już był klenia, jak widzieliście. Teraz piękny przyłów szczupaka. Chociaż ciężko nazwać przyłowem łowienie na spinning z taką przynętą. No tyle, że bardziej był nastawiony na sandacze, dlatego nie zakładałem żadnego przyponu takiego typowo szczupakowego. No ale miałem szczęście, nie połknął do końca, tylko zahaczył się za jedną kotwicę, za jeden grot. Szczęśliwie udało mi się go wyholować. Łowca zadowolony. Oczywiście rzucam jeszcze chwilę, mam dopiero jest przed 9 chyba, także może jeszcze się uda jakiegoś sandacza wyłowić. <laughs> Ale chyba nie z tej miejscówy, trzeba trochę przejść kawałek się dalej. Stoję na opasce na rzece, jakby kto pytał. <laughs> No niestety ten odcinek wizualnie nie będzie za piękny. Spróbuję wam coś tam pokazać, jakieś przebitki między tymi ponurymi, może nie do końca ponurymi, <laughs> ale ciemnymi klipami, bo no wrzesień nie miałem zbytnio dużo czasu na łowienie w dzień. No i to też nie była taka kara dla mnie, bo bardzo lubię łowić wieczorem, tylko niestety No to się gryzie z nagrywaniem. No nie mam jakiegoś oświetlenia, które mógłbym siebie oświetlić, a nawet jak mam kilka jakichś lamp, no to nie chcę płoszyć tych ryb, tak? Próbowałem jakoś oświetlać w moją stronę, ale strasznie mnie to oślepiało, strasznie mnie to denerwowało i to nie było komfortowe dla mnie, więc zrezygnowałem z takiego światła, powiedzmy. Ale mam nadzieję, że chociaż jakoś tam wam się uda zobaczyć te ryby złowione. No szkoda, nie widać tych holi, nie widać tych zacięć. To są naprawdę fajne ataki tych wieczornych ryb. Ale postaram się coś jeszcze tam wam wkręcić, co się wydarzyło w dzień. Także nie przełączajcie, zostańcie ze mną do końca. Już teraz was zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, jeżeli macie taką ochotę. Z góry wam za to wszystko dziękuję i zapraszam do oglądania. To nie będzie materiał z dzisiejszego dnia, bo dzisiaj też się zabieram właśnie za wędkowanie, jest godzina przed 7, także powoli już mogę się zabierać za sandacze i miejmy nadzieję jakieś przyłowy. A was zapraszam do oglądania to, co udało mi się złowić już we wrześniu. Jeszcze raz powtarzam, trochę za późno nagrywam ten film, ale wrzesień i październik, mamy teraz 26 dzisiaj, także na początku października pewnie ten film będzie dostępny. Wrzesień i październik moim zdaniem to są jedne z najlepszych miesiąców dla łowców drapieżników. Po prostu o, pięknie boleń tam się rzuca. Także nie siedźcie w domu, chyba że macie dużo obowiązków rodzinnych, ale jeżeli macie czas, nie zastanawiajcie się, wędka i nad wodę, kilka przynęt i ogień. Dla mnie rzeka to jest teraz taki priorytet. Trochę odpuściłem jeziora, to zobaczycie na tym filmie, ale miejmy nadzieję, że rzeki się otworzą dla mnie, dla was i każde zbiorniki się dla nas otworzą i to nie trzeba mieć chyba nadziei, po prostu na pewno tak się zdarzy. <laughs> Także powodzenia, oglądajcie. Trochę się za bardzo rozgadałem, ale po prostu jestem tak pobudzony, że to jest już jesień i ten czas, kiedy chyba trochę połowimy. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Jo. No to po szczupakowaniu porzucamy troszeczkę za sandaczem. Co tam jest w rogu? Tego nie było. A tam jakiś wędkarz. Jakiś wędkarz. A co to ma takiego zbudowane za platformę? Jakieś... No nie wiem, co to. Mniejsza to. Także tu już trzeba troszeczkę ciszej być. Bo tu rybki mogą stać już blisko brzegu. Wieczorkiem ryby podchodzą bliżej i może coś tu być już.
Siedzi coś. Uderzyło coś. Chyba sandacz. Duży. Jest sandacz. Delikatne pyknięcie było, ale już zobaczcie, podpłynął. Już podpłynął pod brzeg. Nie jest to największy sandacz, ale już taki pod wymiar. Boże, tu całego mnie ochlapiesz, gościu. I się obija. O, proszę bardzo. Taki sandałek. Podbierak leży, nie zdążyłem go nawet rozłożyć. Patrzcie. Taki sandaczyk wieczorny, jest godzina 7:30 dopiero. Już się zaczyna ciemno robić. I zobaczcie, taki pięćdziesiątaczek uderzył na sjeka. Sjek igła, już rzucam na woblerki. No i niczego wypuścić i łowimy dalej. Także po szczupakowaniu udało się złowić fajnego małego sandaczyka. Jak się ma, taki nastraszony. Chodźcie, wypuścimy. O, z takiej miejscówki tu pod tymi trawkami sobie polował i się czaił. I jak wobler spłynął wachlarzem, to w tym momencie uderzył. No uciekaj, zbujo. Mi dzień się już naprawił. Po tych trzech maleńkich szczupakach, w sumie dwóch. Jeden na tą żabkę się spiął. No ale bardziej szlachetna moim zdaniem ryba. Poprawiła mi humor. Ja rzucam dalej. Dopiero zacząłem. Może trzeci rzut oddałem. No nic, łowimy dalej. Trzymajcie kciuki, żeby coś jeszcze fajnego wpadło. Miałem też jakieś ryby, które mi się zerwały. Nie będę gdybał, ale trochę pogdybam. <laughs> Na pewno to nie były jakieś rekordy, ale mi się wydaje, że to mogło być takie, powiedzmy, pod duże sandacze. Pod duże to uważam, że taki 75 to już jest duży sandacz. Czyli to mogło być to pod duże sandacze, chyba że to był jakiś szczupak, ale raczej to były sandacze. Chociaż widzieliście, nie? Też myślałem, że to sandacz, a był szczupak. Siedzi. Siedzi, siedzi, siedzi. Ach, spiął się. To była ładna sztuka już. Ale cyknął delikatnie.
I takiego syka. Mamy coś? Mamy rybkę. Kurwa, znowu się zerwała. O ja pierdzielę. Siedzi. Mamy następnego. Ten nie jest taki duży jak poprzednie. Potem się zerwały. O. Mamy ziomeczka w podbieraku. O kurczę. Ajajaj. Wyrwało mu skrzela. Ojejku. No i to jest ta jeden z przypadków na 100, gdzie sandacza zawsze zabieram. No zobaczcie, jaką rozwalone skrzela. No już nic po tej rybce nie będzie. Nie będę ryzykował, że po prostu zdechnie. No niestety. No ja już będę kończył ten odcinek. Dzięki, że oglądaliście. Tak zobaczyliście kilka wrześniowych drapieżników. No były to w większości małe rybki wyciągnięte. Dwie ładne sztuki się zerwały. No niestety smutny akcent jest taki, że jeden sandacz został trochę skrzywdzony. Kotwica zahaczyła mu się o skrzela. No i to są te przypadki, kiedy ja zabieram właśnie ryby do domu, kiedy wiem, że nie przeżyją. Nie chcę, żeby się męczyły i szkoda po prostu ryby też, nie? Żeby za chwilę wypłynęła, czy za jakiś czas. No nie miała szans, żeby przeżyła po prostu. Skrzelo było wyrwane, że było pod samym pyskiem. Także sandacz się nie zmarnuje. Zagości na moim stole. No, to jest w tym roku pierwszy sandacz, któremu tak się zdarzyło. W tamtym roku miałem dwa takie sandacze, kiedy wyrwały mu się skrzela. W tym roku to jest pierwszy. Jeden szczupak miał podobną sytuację, ale to było wcześniej. Także szczupaka i sandacza w tym roku wziąłem właśnie przez taką sytuację. To jest taki mój wyjątek, kiedy nie wypuszczam ryb, kiedy je zabieram. No ale takie jest też wędkarstwo, tak? Myślę, że Wam się odcinek mógł podobać, także dajcie może jakąś subskrypcję, może jakąś łapkę w górę, napiszcie komentarz, na przykład jak Wy traktujecie ryby, które wypuszczacie, czy właśnie są takie przypadki, że zabieracie do domu, czy wrzucacie tak czy siak ryby do wody, nawet z jakimiś uszkodzeniami. Napiszcie w komentarzach. Zobaczymy, jakie są Wasze też przypadki. Także trzymajcie się, hej i powodzenia nad wodą.